Jaka karta graficzna do 3000 zł? Na Twojej liście na pewno jest RTX 4070 Super bądź RX 7900 GRE. Może coś innego? Powiedz mi w komentarzu, ja porównam te obie i zobaczymy, która jest wydajniejsza. Cześć, z tej strony Dominik z 3D Info i ostatnio, znaczy mniej więcej rok temu, porównałem dla Was RTX 4070 z RTX 4090 Ti i RX 7800 XT. Linki do obu materiałów znajdziecie w opisie. Jednak od tego czasu sytuacja się trochę zmieniła na rynku, więc postanowiłem przygotować dla Was nowe zestawienie w określonym budżecie. Zmiany są duże, jednak najlepszą informacją jest to, że Nvidia nie postanowiła podnosić cen nowych modeli kart. Bardzo dużą uwagę podczas premierowych testów zwróciłem na model 4070 Super, który nie tylko jest wydajniejszy, ale też i tańszy od swojego poprzednika. AMD nie mogło tego zostawić bez odpowiedzi, więc sięgnęło po swoją tajną broń, czyli RX 7900 GRE, czyli Golden Rabbit Edition, czyli po polsku edycja Złotego Królika. Jak łatwo się domyślić po nazwie, ten debiutował tylko na rynku chińskim. Już po samym oznaczeniu numerycznym widzimy, że tak naprawdę mamy do czynienia z topowym modelem karty od czerwonych. Ten ma się jednak wyróżniać przede wszystkim bardzo atrakcyjną ceną. Pamiętajcie tylko, aby nigdy bezpośrednio nie porównać ze sobą kart graficznych od różnych producentów. Te są zgoła odmienne, zresztą specyfikację obu testowanych modeli widzicie właśnie na ekranie. Na korzyść Radeona przemawia po raz kolejny lepsza struktura pamięci VRAM. To jest nie tylko więcej, ale także szybsza niż w porównywalnej karcie od konkurencji. Może mieć to duże przełożenie, zwłaszcza jeżeli mówimy o rozgrywce w wyższych rozdzielczościach. Dodatkowo na Radeonie RX 7900 GRE znajdziemy złącza DisplayPort w standardzie 2.1. W przypadku testowanego modelu Gigabyte'a mowa o dwóch, w innych modelach mogą być trzy. Te pozwalają nam na włączenie pełnej rozdzielczości 4K z odświeżaniem 144 Hz bez dodatkowej kompresji wyświetlanych kolorów. Największą zaletą RTX 4070 Super jest jego niższy proces technologiczny. Nvidia w tym celu wykorzystuje fabryki TSMC i litografię 5 nanometrów. Dzięki temu jednostki Ada Lovelace są bardziej energooszczędne, co jest widoczne, gdy porównamy TDP obu modeli. Znacie już całą nudną specyfikację oraz podstawowe różnice między oboma testowanymi urządzeniami. Pora przejść do odpowiedzi na najważniejsze pytanie. Która karta jest najwydajniejsza? Wszystkie testy wykonałem trzykrotnie na platformie, którą właśnie widzicie na ekranie. Nie wiem jak wy, ja zawsze swoje testy zaczynam od 3DMarka. W tym przypadku jednak skupiam się na wyniku uzyskanym przez samą kartę graficzną, czyli tzw. GPU Score. W benchmarkach bazujących wyłącznie na rasteryzacji Firestrike Extreme oraz Time Spy czeka nas miła niespodzianka, bowiem to Radeon jest wydajniejszy i pokonuje GeForce'a RTX 4070 Super. Sytuacja jednak odwraca się całkowicie, gdy uruchomimy benchmarki korzystające z opcji śledzenia promieni. Nawet w starszym teście, jakim jest Port Royal, karta AMD uzyskuje 5% niższy wynik. Najnowszy benchmark Speedway dobitnie udowadnia, że karta Nvidia nie ma konkurencji na tym polu i wychodzi z ponad 15% przewagą. Benchmarki benchmarkami, jednak Was zapewne interesuje wydajność w grach. Postanowiłem porównać oba modele w kilku tytułach, by móc odpowiedzieć na pytanie, które GPU jest wydajniejsze. Dość nietypowo, ale zacznijmy od najnowszej odsłony piłkarskiej serii FC25. Gra od EA nie stanowi najmniejszego wyzwania dla porównywalnych kart graficznych, jednak okazuje się, że to Radeon GRE jest w tym przypadku szybszy. Kolejnym sprawdzonym przeze mnie tytułem był Black Myth Wukong. Choć gra wspiera pełny path tracing, postanowiłem włączyć tę opcję podczas testów.
Nawet bez zabójczego RT nie mamy co liczyć na płynną rozgrywkę ponad 60 klatkach na sekundę bez wsparcia supersamplingu. W przypadku karty Nvidia na pewno daje przewagę prawidłowo działający generator klatek i to tylko dzięki niemu RTX 4070 Super okazuje się wydajniejszy. W Hogwarts Legacy obie karty zostały przetestowane na ustawieniach najwyższych, zarówno z wyłączonymi, jak i włączonymi opcjami śledzenia promieni. O ile brak RT zrównuje obie karty, to jednak jego włączenie powoduje, że nawet w przypadku rozdzielczości 1440p nie mamy co liczyć na płynną rozgrywkę bez wsparcia DLSS czy FSR. W zestawieniu nie mogło zabraknąć również Cyberpunka 2077. Tytuł w najnowszej wersji 2.13 dodaje wsparcie dla FSR 3.1 z generatorem klatek. Wszystkie testy zostały przeprowadzone na ustawieniach wysokich z włączonym ray tracingiem. Zgodnie z przewidywaniami to RTX 4070 Super wychodzi na prowadzenie, jednak nieznaczne. Sprawdzając dokładniej wyniki, czeka nas miła niespodzianka, ponieważ zarówno bez wsparcia supersamplingu, jak i z nim obie karty wypadają niemal identycznie. Zaskoczeni? Returnal to kolejny tytuł dość mocno obciążający karty graficzne. Gra silnie bazuje na ray tracingu, zwłaszcza do obliczenia cieni czy licznych źródeł światła. Także ilość efektów cząsteczkowych wyświetlanych na ekranie robi wrażenie, choć odbija się na wydajności. Cóż, po raz kolejny wydajniejszy okazuje się GeForce. Choć CS2 nie cieszy się taką popularnością jak poprzednicy, postanowiłem również w nim porównać obie karty. Ustawienia najwyższe nie stanowią dla nich najmniejszego problemu, jednak to Radeon musi uznać wyższość po raz kolejny GeForce'a. Przeważnie porty z konsoli PS5 lepiej działają na kartach AMD. Nie zauważymy jednak tego w przypadku Horizon Forbidden West. Choć trudno to uwierzyć, spoglądając na jakość grafiki, tytuł ten nie obsługuje ray tracingu. Mimo wszystko to RTX 4070 Super jest zauważalnie szybszy od Radeona RX 7900 GRE. Łącznie sprawdziłem dla Was aż 19 tytułów. Wyniki pozostałych testów widzicie właśnie na ekranie. Choć często różnice są niewielkie, to po dokładnym podliczeniu zauważymy, że to karta od zielonych jest wydajniejsza. Co więcej, GeForce pobiera także mniej energii, choć mówimy w tym przypadku o różnicy około 80 W. Spodziewaliście się takiego wyniku? Szczerze powiedziawszy, jestem zaskoczony. Obstawiałem, że RX 7900 GRE stoczy bardziej wyrównany pojedynek z RTX 4070 Super. Cóż, nie ma co się dziwić, czemu Nvidia posiada 80% sprzedaży na rynku kart dedykowanych do naszych desktopów. Nie wiem jak wy, ale ja lubię takie porównania. Dajcie znać w komentarzu, jakie mam przygotować dla was następnym razem. Nie zapomnijcie o lajku i subie, a my widzimy się w następnym filmie.